Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Po powrocie Jezusa z krainy Gadareńczyków podeszli do Niego uczniowie Jana i zapytali: dlaczego my i faryzeusze dużo pościmy, twoi zaś uczniowie nie poszczą? Jezus im rzekł: czy goście weselni mogą się smucić, dopóki Pan młody jest z nimi? Lecz przyjdzie czas, kiedy zabiorą im Pana młodego, a wtedy będą pościć. Oto słowo Pańskie. Słyszymy dzisiaj o poście, jak to przez te czterdzieści dni każdego roku możemy w sposób szczególny zagłębiać się w coś, co jest tak nie z tego świata, ale jest skierowane ku naszej najdalszej i najszczęśliwszej przyszłości, naszemu zbawieniu. Post możemy przeżywać bardzo różnie i każdy z nas go może dostosować do swojej sytuacji, można powiedzieć pobożności, ale przeżyjmy ten post i przyjrzyjmy się niemu w sposób, jak go widział Chrystus w różnych fragmentach Ewangelii, co mówi, jak zachęca do niego Kościół, bo to jest bardzo ważne. Jak jest on czymś, co sami możemy podjąć, jakoś postanowić sobie pomiędzy naszym sercem a Bogiem, tak też jest wielkim skarbem Kościoła i niełatwym. My czasami myślimy, że post, no może tam nam w brzuchu burczy, czy coś tam nie domaga w naszym ciele, ale to jest taka bardzo ludzka sprawa. Nie, to jest jeden z większych szczebli duchowości. Po pierwsze, co jest sercem postu i czemu on ma służyć? Bez tego nie zrozumiemy postu. Ma służyć naszemu i innych zbawieniu. Post przypomina nam o naszej drodze do zbawienia. To musi być pierwsze w naszej głowie, żebyśmy mogli go podjąć tak, jak Bóg chce, z taką intencją i tak w nim wytrwać.
A sercem Wielkiego Postu i naszego poszczenia jest wzrastanie w miłości Boga i bliźniego. Ale to jest przykazanie, to nie jest post, powiemy, no zbawienie i miłość Boga, no to wszystko pokrywa. Tak, sto procent postu musi być wykierowany i zapragniony właśnie w ten sposób ku naszemu zbawieniu i ku miłości Boga i bliźniego. A to może nam się otworzą oczy. No to to jest najważniejsza sprawa w naszej wierze. To nie jest kwestia mojego niezjedzenia kromki chleba czy cukierka. To tak wygląda, ale to wszystko jest i ukierunkowuje nas do najważniejszych spraw, do serca i bycia z samym Bogiem. Kochani, dzisiaj w pierwszym czytaniu może nam uciekły pewne fragmenty, bo dużo słów i modlitw. Nie zawsze jesteśmy w stanie się jakoś skupić na wszystkim dokładnie, ale słyszymy nie tyle od Pana Boga, a potem od Chrystusa w Ewangelii, co dokładnie mamy zrobić. Chrystus nam tego nie określa, mówi o poście, ale mówi nam, jak nie pościć, mówi bardzo wyraźnie, i jeżeli już pościmy, jak mamy się zachowywać. O tym nam mówi. Nie wyszczególnia nas, ile co zjeść, kiedy, co sobie odstawić. To nie jest menu, jakie zamawiamy w restauracji, że Pan Bóg przychodzi, daje nam listę, wybierz sobie jakiś. Nie tak to funkcjonuje. Zrób to roztropnie. Zrób to dla zbawienia Twojego i dla miłości Boga i bliźniego, ale Ci powiem, co nie rób w tym poście, bo to nie będzie miły mi post. Pamiętajmy, że podejmując post, może on stać się niemiły Panu Bogu. To nie jest gra, to nie jest nasze podnoszenie się, mówienie, patrz Boże, co mogę zrobić dla Ciebie. Oj, ten post może być wymierzony przeciwko mnie. Otóż pościcie wśród waśni i sporów, wśród niegodziwego walenia pięścią. Nie pośćcie tak, jak dziś czynicie, żeby się nie rozległ zgiełk wasz na wysokości. Czyż to jest post? Jak ja uznaję, mówi Bóg. Dzień, w którym się człowiek umartwia, czy zwieszenie głowy jak sitowie i użycie woru z popiołem, czy to nazywasz postem, miłym Panu Bogu? Oj, otwierają nam się oczy.
Czyż nie jest raczej postem, który ja wybieram, rozerwać kajdany zła? Nie, czy mi burczy w brzuchu, czy nie, czy mi się kręci w głowie, czy nie, bo tak się oddaję. Czy rozrywamy kajdany zła postem? Rozwiązać więzy niewoli, wypuścić na wolność uciśnionych i wszelkie jarzmo połamać. Do tego ma prowadzić post, do zbawienia i miłości Boga i bliźniego. Ewangelia mówi nam w prosty sposób, ale wyraźny, o Panu Młodym, który dopóki jest z nami, ma być widziany jako radość i wesele, a nie post. Bóg nawet nam mówi, że są fragmenty, żeby nie pościć, bo mamy się cieszyć. I tu następna lekcja, o której pewnie nie zawsze myślimy. Gdy nie będziemy umieć się cieszyć w wierze z obecności Pana Boga, dać Mu swoją radość, nie będziemy umieć pościć, bo musi być czas radości, a dopiero jak on się skończy, przychodzi czas smutku i postu, bo post do tego nawiązuje, gdy zabiorą Pana Młodego. My czasami trudno nam z różnych względów się prawdziwie radować, prawdziwie cieszyć się Panem Bogiem, a bez tego nie zrozumiemy tej drugiej strony, do czego ma nas wzywać post. Najprostsze wyjaśnienie, gdy zabiorą, gdy Chrystus zostanie pojmany, ukrzyżowany i wzięty w ręce człowiecze, aby wyzionąć ducha. Ale pamiętajcie, że każdy grzech zabiera nam Pana Młodego z naszego życia. My tego nie widzimy. My byśmy chcieli i grzeszyć, i się cieszyć w tym samym czasie, aby Bóg nas wesparł, abyśmy im mieli pościć, wszystko w jednym. Nie jest czas radości, łaski bycia z Panem Bogiem i każdy grzech sprawia, że głowa nam powinna zawisnąć i powiedzieć: moja kulpa, moja wina, muszę odpokutować i chcę to uczynić postem, smutkiem nie tylko w mojej duszy rozłączenia z Bogiem, ale i smutkiem mojego ciała, ofiarowania Mu wyrzeczenia. Przyjdzie ten czas. Widzimy, to jest jedna z cech poszczenia, abyśmy umieli odpokutować za własny grzech. Ewangelia ze Środy Popielcowej też mówi nam, gdy pościcie, nie mówi Chrystus jak, gdy postanowicie sobie post, nie bądźcie smutni, ale namaście sobie głowę olejkiem, aby każdy widział, że jest w was radość, a post ofiarujcie Ojcu, który widzi w ukryciu.
Widzimy, Jezus nie mówi, co mamy robić, ale co mamy nie robić, a jeżeli się zdecydowaliśmy na post, jak go przeprowadzić. Ewangelia również pierwszej niedzieli postu mówi o kuszeniu Chrystusa na pustyni. Zanim Chrystus coś zrobił, już był kuszony, ale pościł, bo post pomaga nam odeprzeć zło. Pomaga nam być gotowym i świadomym, że w każdej chwili pokusa może przyjść i ja muszę być gotowy. Myślicie, że to wszystko można osiągnąć tylko tym, że coś nie zjem, czy czegoś nie zjem? Post ma mnie podnieść do gotowości czynienia dobra i unikania zła. To są najpoważniejsze sprawy, kochani. Patrzę na czas, on szybko leci. I Kościół też bardzo ostrożnie mówi nam o poście. A dlaczego? Dlatego, że Bóg go traktuje poważnie. My czasami i w dobrej woli, i z dobrymi chęciami, ale myślimy, no spróbuję, Panie Boże, albo mi się uda, albo mi się nie uda. I znowu mi się nie udało. Gdyby Chrystus traktował nas poważnie, to byśmy byli w wielkich kłopotach. Gdybyś wiedział, wiedziała, że za każdy niedochowany post będzie się niesprzeniewierzenie się Bogu i zamiast łaski będzie kara, bo się powiedziało nieprawdę. Bo tu są drogi i cele naszego zbawienia i miłości, nie zjedzenia kromki czy jej zostawienia. Dlatego Kościół mówi bardzo ostrożnie, nie podejmuj się wielkich postów, bo jak złamiesz i przysięgniesz Panu Bogu, no to co powiesz? Powiesz, a ups, nie udało mi się. Taki post ma nas doprowadzić do zbawienia, do miłości Boga i bliźniego. Poważna sprawa. Ja osobiście mogę wam powiedzieć, że bardzo rzadko komuś daję i to tylko na kierownictwie duchowym specjalny post, bo ja jestem odpowiedzialny za to, co zrobię. My powiemy, no ale co się stanie, jak nie dotrzymam? Co się stanie, jak nie dotrzymasz przysięgi Panu Bogu, naobiecujesz Mu, a potem się najesz czy zaspokoisz na różne sposoby, bo tylko nie o jedzenie chodzi? No co ma Bóg powiedzieć? Tak? Idziesz do miłości, do zbawienia. Post jest potężny, ale jest też wielką odpowiedzialną. Oczywiście może być, że nam nie wszystko wyjdzie i wpadniemy w grzech. Pan Bóg wybaczy. Ale żeby nie szafować tym swoim postem i żeby on też nie był ani przeciwko zdrowiu, ani przeciwko nam. Żebyśmy nie słyszeli, otóż pościcie wśród waśni i sporów, czy to ma mi się podobać?
Post ma nas doprowadzić do nawrócenia, do miłości. Jeszcze może z historii Kościoła wspomnienie z mnichów ojców pustyni, którzy żyli na terenie Egiptu między czwartym a szóstym wiekiem. W zapiskach tych takich mądrościowych, pobożnościowych może sobie wyobrazimy ojcowie pustyni, mnichowie na pustyni, jak to oni tam musieli się biczować i tylko pościć i na nic innego nie patrzeć, oddając Bogu całą swoją cielesność, bo przecież nie można inaczej. Jest dialog dwóch mnichów. Jest Abba Pojman się nazywa i Abba Józef. Abba Józef pyta starszego, już doświadczonego mnicha właśnie o post, jak pości. A on mówi, ja poszczę tak, że jem codziennie, ale mało i niedosyta. On mówi, ale pamiętasz, Abba Pojman, za czasów młodych przecież pościłeś i jadłeś co drugi dzień. On powiedział, tak, czasami jadłem co trzeci dzień, czasami tylko raz na cztery dni, a nawet raz na tydzień. Ale po całym doświadczeniu tego i innych ojców pustyni zobaczyliśmy, że najbardziej miły i najbardziej trudny jest ten post, aby jeść niedosyta, pozostawać w czujności, ale i zdrowo go podejmować. Mówi, to jest droga królewska, nie te ekstremalne rzeczy, ale te, które nam się wydają, co ja tego nie zrobię? Pewnie, że nie zrobisz. Jeść dwa dni, postanowisz sobie się zaprzesz, ale odmówić sobie czegoś, co już trochę miałeś i się rozkręciłeś w tym, a to jest trudno. Jak czasami w nałogu, no trudno powiedzieć, mogę nie pić wcale, ale jak już się dostanę do butelki, to ją skończę. A sztuką jest wypić mądrze, dla zdrowia, dla towarzystwa, nie mieć szkody, ale mieć radość. Prosty przykład, umiarkowanie. Pamiętajmy, że post jest wielki, jest święty, jest dla nas i możemy go podejmować według własnego uznania, ale jest odpowiedzialny i nie dlatego, co ja mogę czy nie z ciałem zrobić, ale dla zbawienia mojego i innych i dla serca postu, którym jest miłość Boga i bliźniego. Amen.